Chyba najlepiej się czułam w gospodarczych, szczególnie że ja jestem ekonomistą. To tam rzeczy są proste, przeważnie chodzi tylko o kasę. Natomiast te rodzinne sprawy to są, to są czasami naprawdę w naszym polskim wydaniu, a ja mieszkam na Kaszubach, bo Gdynia też jest zaliczana do Kaszub. No więc te konflikty w tych rodzinach kaszubskich to, to wydaje mi się bardzo, bardzo trudny temat. Także mediacje gospodarcze, mediacje karne, no zawsze zachodzę w głowę, kiedy ministerstwo pójdzie po rozum do głowy i zmieni te stawki mediacji karnych, bo jak wiemy, mediacje karne są w przeciwieństwie do cywilnych opłacane z budżetu państwa i stawka sto dwadzieścia złotych za cały brutto, żeby nie było wątpliwości, za cały proces mediacji, a czasami to jest kilka spotkań, więc to, to jest po prostu, myślę, niepoważne, bo to już trudno nazwać inaczej, tak? Bo to, to chyba tak być nie powinno. No ale tak jest. W związku z tym lista mediatorów karnych jest krótka. Często z mojego doświadczenia wynika, że mediacje karne i mediacje cywilne nagle się pojawiają jednocześnie, dlatego że sprawy, strony mając konflikty na przykład rodzinne czy majątkowe, wzajemnie się oskarżają. I potem się okazuje, że jest cała gama różnych spraw prowadzonych w, w, w sądzie, w wydziałach karnych, niezależnie od tego, że sam, samo podłoże konfliktu jest na przykład materialne czy, czy rodzinne. Więc to, to wtedy też bardzo komplikuje proces mediacji. Mediator został wpisany w trzech różnych zawodach, czyli mamy mediatora do spraw cywilnych, mediatora do spraw rodzinnych i opiekuńczych i mediatora do spraw gospodarczych.
Mhm.
Czyli już takie trzy zawody są w krajowym systemie kwalifikacji włączone. No i myślę, że, że w jakimś dającym się przewidzieć terminie, nie wiem, roku, dwóch lat, będzie się od nas wymagało zdawania egzaminu na certyfikat.
Mhm.
Są już wybrane instytucje certyfikujące, to są przeważnie uczelnie.
Ale też jakaś fundacja, o ile pamiętam, z Białegostoku. Tak, ta, ta lista jest oczywiście ogłoszona tych instytucji certyfikacyjnych. Także myślę, że w tym zawodzie zacznie się też jakieś porządkowanie tego pola. No, na, na razie obowiązuje ciągle te czterdzieści godzin kursu, który przeważnie niewiele daje. No, ale, ale trzeba się przymierzać do jakichś takich porządnych produktów edukacyjnych w tej dziedzinie. Ja uważam, że w zawodzie mediatora to potrzebna jest dojrzałość emocjonalna. To jest bardzo podstawowa cecha. Uważam, że to nie jest zawód, który można uprawiać prosto po studiach. To trzeba mieć jakąś praktykę zawodową, jakieś doświadczenie osobiste, szczególnie jak ktoś chciałby w sprawach rodzinnych się realizować. Natomiast ja osobiście jak zaczynałam, to złożyłam do sądów, które mnie interesowały, czyli okręgowo, ile pamiętam Gdynia, bo ja jestem z Gdyni, sąd w Gdyni, złożyłam do wydziałów listy z, z informacją, że jestem wpisana na listę w sądzie okręgowym i jestem gotowa do współpracy z, z wydziałem, tak, na przykład. To, bo ja wiem, czy to było skuteczne? W jakimś sensie tak, bo ten sąd w Gdyni w dalszym ciągu przysyła mi tam czasami jakieś przypadki, o które ja, ja się w ogóle nie upominam, nie robię teraz żadnych starań, że tak powiem, i zawsze tam jednak coś, coś mi przysyłają, więc to jest skuteczne.
Czy w Pani przekonaniu istnieje jednolita i spójna procedura postępowania w konflikcie dla osiągnięcia trwałej ugody?
Nie, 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 nie ma stałej. Moim zdaniem nie ma stałej, ponieważ y, y, strony się różnią. Mamy do czynienia z bardzo różnymi ludźmi na bardzo różnym poziomie.
Mhm.
Y, nie ma stałej procedury. Mediator, dlatego mówiłam na początku o tej dojrzałości emocjonalnej, bo mediator musi umieć zorientować się w sposób odpowiednio delikatny oczywiście, z kim ma do czynienia w mediacji i, i musi dostosować swoją taktykę czy strategię prowadzenia takich rozmów i spotkań do tego, z kim ma do czynienia i jaki jest przedmiot tego sporu. Więc nie ma żadnej stałej metody, trzeba, trzeba indywidualizować podejście w każdym jednym przypadku. Oczywiście przestrzegamy zasad, zasad i etyki zawodu mediatora przy tym wszystkim. Ale jak wiemy, mediacje są przecież dobrowolne i strona w każdym wypadku może zrezygnować z mediatora, a nawet nie musi się z tego tłumaczyć. Więc mediator no, też musi być akceptowany przez strony. To nie jest wszystko takie, takie łatwe i oczywiste. Dalej twierdzę, że nie ma żadnej strategii, którą byśmy określili jako spójną i trwałą. Tak? No, poza zasadami oczywiście i tam te monologi, tam jakieś etapy, który, których się uczymy na tych kursach. Bardzo różnie postępowałam w licznych mediacjach, które były z moim udziałem. I różnie się one kończyły, tak? Więc jak się zorientuję, z kim mam do czynienia, no to wtedy przyjmuję jakąś określoną, można to nazwać, że pewną standardową procedurę, która do takich ludzi, do, do tego rodzaju poziomu pasuje, tak?
Co pani myśli na temat obligatoryjnych mediacji?
To znaczy, wie pan, wydaje mi się, że w niektórych sprawach rodzinnych mediacja powinna być, nie, nie wiem, czy słowo obowiązkowa jest właściwe, ale powinna być rzeczywiście no, ze skierowania sądu, no, nie, nie przechodzi mi to obowiązkowe <laughs> przez gardło. Mimo wszystko jednak wydaje mi się, że dobrowolne, ale jeżeli sąd kieruje strony, to one jednak y, słuchają y, sądu. Więc w tym sensie jest to rekomendacja, tak, żeby w sprawach rodzinnych, bo ludzie przeważnie skonfliktowani nie widzą wyjścia z tego i uważają, że najłatwiej będzie, jak sąd to rozstrzygnie. A tymczasem później się okazuje, że jednak ta komunikacja jest możliwa. Ja ostatnio byłam pod wrażeniem, czytając książkę papieża Franciszka, która została wydana w dwa tysiące dwudziestym roku. Papież odniósł się do mediacji i do mediatorów i ich roli i porównał to na stronie dziewięćdziesiątej drugiej do, do działania Ducha Świętego, gdzie napięcie w konflikcie dzięki roli, jaką mediator spełnia, powoduje że pojawia się nowy horyzont. I jeżeli pojawi się nowy horyzont, to wtedy jest możliwe rozwiązanie sporu w sposób, który strony, którego strony do tej pory nie, nie widziały.
Mhm.
Więc w tym sensie uważam, że w tych rodzinnych sporach zdecydowanie mediacja powinna być rekomendowana przez sądy, czy rekomendowana przez poczucie świadomości ludzi generalnie, że najpierw należy rozmawiać, a potem jak już się nie da, to wtedy iść do sądu. Ale po to zrobiliśmy stowarzyszenie, żeby propagować tę ideę. Więc myślę, że tu jest do zrobienia najwięcej. Serdecznie pozdrawiam, miłego dnia. Dziękuję bardzo. Do miłego, dzięki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Otwierasz drzwi i gramy razem na cztery ręce. Nasz koncert jak słońce gorące, jak nasza nadzieja. Następny dzień.